Oto dziesięć zwierząt hybrydowych, w które nie uwierzysz, że istnieją. Numer jeden. Gołąb i kurczak. Stworzenie hybrydy kurczaka i gołębia może wydawać się dziwnym pomysłem, ale co ciekawe, w cywilizacji zachodniej taka krzyżówka nie jest uważana za zaskakującą. Niektórzy nawet twierdzą, że ta hybryda mogła istnieć w czasach starożytnych. W dzisiejszych czasach gazety donosiły o takim eksperymencie w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Małżeństwo, które miało kurczaki i gołębia domowego, postanowiło dla zabawy stworzyć hybrydę. Co zaskakujące, eksperyment zakończył się sukcesem, a gołąb o imieniu Carlos miał potomstwo trzech piskląt. Bardzo dziwne, prawda? Numer dwa. Subron. Tak nazywa się hybrydowe potomstwo krów europejskich i żubrów. Kiedyś żubr był na skraju wyginięcia, ale dzięki wysiłkom w zakresie hodowli w niewoli i reintrodukcji jego populacja obecnie rośnie. Od I wojny światowej wielu Europejczyków uważało, że subron zastąpi bydło domowe ze względu na jego trwałość i odporność na choroby. Naukowcom udało się jednak stworzyć pierwszy żyzny subron dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku polski rząd zawiesił program ze względu na brak zainteresowania państwowymi gospodarstwami rolnymi. Dziś zachowało się tylko jedno stado subronów, znalezione na terenie Białoruskiego Parku Narodowego w Polsce. Numer trzy. Burdegano. Ta hybryda narodziła się z krzyżówki samca konia i osła. Są rzekomymi przodkami mułów, które pochodzą ze skrzyżowania samców osłów i klaczy. Obydwa zwierzęta są jednak zupełnie inne, zarówno pod względem wyglądu, jak i temperamentu. Osłomuły są mniejsze od mułów, ale mają znacznie mocniejsze nogi, co czyni je lepszymi zwierzętami jucznymi. Dodatkowo mają znacznie grubszą sierść, dzięki czemu są bardziej odpowiednie do zimnego klimatu. Są trudne w obsłudze, zwłaszcza samce, które są zwykle kastrowane wkrótce po urodzeniu, aby ułatwić obsługę. Numer cztery. Zebroida. Hybryda ta powstała w wyniku skrzyżowania zebry i osła. Podobnie jak wiele mieszańców, nie można ich uznać za prawdziwy gatunek, ponieważ mają nieparzystą liczbę chromosomów, co czyni je bezpłodnymi. Chociaż zebroidy są rzadkie, hoduje się je w ogrodach zoologicznych i na farmach w różnych częściach świata. Zebroid to ogólna nazwa wszystkich mieszańców zebry, ale są one również znane jako sebalous, zebry lub cebrony, w zależności od użytej kombinacji. Numer pięć. Jagleon. Jest to wynik krzyżówki samca jaguara z lwicą. Są to zwierzęta niezwykle rzadkie, ale jedne z nielicznych hybryd, które mogą wystąpić w naturze. Przez długi czas jedyny znany okaz znajdował się w Muzeum Zoologicznym w Warrington w Anglii. Jednak dziewiątego kwietnia dwa tysiące szóstego roku w sanktuarium Villa Sober Mercury w Kanadzie urodziły się dwa cielęta. Ich imiona to Sari i Tsunami, powstały w wyniku mimowolnego skojarzenia jaguara z lwicą o imieniu Loule.
Tsunami miała plamy na futrze, natomiast Sari odziedziczyła dominujący melanizm jaguara, który nadał jej ciemną sierść. Numer sześć. Walfera. Jest to hybryda morska, powstała w wyniku skrzyżowania delfina butlonosego i orki czarnej. Jedyny znany walfer powstał w niewoli, jednak w odróżnieniu od innych mieszańców, ten powstał całkowicie przez przypadek. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w tym samym zbiorniku w Hawaiian Marine Park trzymano delfina butlonosego i samca orkę. Nikt nie spodziewał się, że będą się krzyżować, a jednak tak się stało, a ich potomstwo otrzymało imię Kekaimau, co było pierwszym na świecie walferem. Numer siedem. Leopon. Kotowate to jedna z najłatwiejszych do krzyżowania rodzin zwierząt, dlatego na świecie istnieje kilka mieszańców. Jednym z nich jest lampart, hybryda powstająca w wyniku kojarzenia lwicy z lampartem. Ta hodowla nie zachodzi naturalnie, a wszystkie lampony zostały stworzone w niewoli. Są wielkości lwa, ale zdolność wspinania się odziedziczyli po rodzicach lampartach. Ponadto żyją dłużej niż lwy. Najbardziej udany program hodowli lwów przeprowadzono w parku Jouzen Niigata w Japonii. Numer osiem. Naszyjnik niedźwiedź. Jest to rzadka hybryda, która wystąpiła zarówno w niewoli, jak i na wolności, w wyniku skrzyżowania niedźwiedzia brunatnego i niedźwiedzia polarnego. Przejścia te są bezpośrednią konsekwencją zmian klimatycznych, ponieważ topnienie czap polarnych zmieniło rozmieszczenie geograficzne obu gatunków, ułatwiając im wzajemne odnajdywanie się. Pierwszego niedźwiedzia obrożonego znalezionego na wolności zidentyfikowano w dwa tysiące szóstym roku, a jedynie trzy przypadki zostały naukowo potwierdzone poprzez badania D N A. Numer dziewięć. Tygon. Hybryda ta jest wynikiem krzyżówki samca tygrysa i lwicy, wychowanych w niewoli. Nie są tak powszechne jak ligery, które są ich przeciwieństwem, samiec lwa i samica tygrysicy. Tygony bardziej przypominają tygrysy niż lwy. Od dawna uważano, że tygony są bezpłodne, ale w zoo Alipur w Indiach udało się skojarzyć tygrysicę o imieniu Rere z samcem lwa azjatyckiego o imieniu Debabrata. Jeden z jego potomków, imieniem Kubakan, ważył ponad trzysta sześćdziesiąt kilogramów i mierzył jeden i trzydzieści setnych metra w kłębie, przy długości trzech metrów. Numer dziesięć. Hybryda ludzkiej świni. Ze względu na brak odpowiednich dawców narządów na świecie naukowcy zaczęli rozważać możliwość hodowania narządów ludzkich wewnątrz zwierząt takich jak świnie. Eksperyment zakończył się sukcesem, a ekspertom udało się wprowadzić komórki ludzkie do zarodka świni i utrzymać go przy życiu przez cztery tygodnie. Chociaż zbadano wzrost narządów ludzkich wewnątrz świń, szeroko rozpowszechnione w internecie zdjęcie, które miało przedstawiać prawdziwą hybrydę człowieka i świni, w rzeczywistości było rzeźbą autorstwa artystki Patrici Piccinini. Zwierzęta, o których istnieniu nie wszyscy wiedzą i które wydają się pochodzić z innej planety. Te rzeczy są bardzo dziwne.
A teraz usiądź wygodnie i zaczynajmy. Numer jeden. Żółw kajmański. Z rodzaju Macrochelys jest to jeden z największych żółwi słodkowodnych, z charakterystyczną skorupą i ząbkowanymi krawędziami. Może mierzyć do osiemdziesięciu centymetrów. Ich ubarwienie jest zróżnicowane, zazwyczaj w odcieniach brązu lub oliwki w celu kamuflażu w siedliskach wodnych. Wyróżnia się możliwością pozostania w zanurzeniu dzięki dostosowanemu nosowi. Gatunek ten jest mięsożerny i żywi się rybami, skorupiakami i ptactwem wodnym, wykorzystując potężną szczękę i ostre zęby. Choć imponujący, zagraża zagrożeniom dla ochrony, takim jak utrata siedlisk i nielegalne odławianie. Wdraża się środki ochronne, ale aby zapewnić ich przetrwanie, konieczna jest większa świadomość i wysiłek. Podsumowując, żółw Eligete jest fascynujący ze względu na swoje adaptacje wodne, kluczową rolę w ekosystemach wodnych oraz wyzwania związane z ochroną środowiska, przed którymi stoi. Numer dwa. Krokodyl gawiał. Jest to fascynujący gatunek znany ze swojego wyjątkowego wyglądu i adaptacji do środowiska wodnego. Jest to duży gad występujący w rzekach słodkowodnych na subkontynencie indyjskim. Jego cechą charakterystyczną jest długi i cienki pysk, który stanowi ponad połowę jego całkowitej długości. Ten gad jest utalentowanym pływakiem i dzięki wyspecjalizowanej budowie szczęk żywi się głównie rybami. Ich ostre, spiczaste zęby idealnie nadają się do łapania ofiar wodnych. Krokodyl gawiał preferuje siedliska o spokojnych, miękkich wodach, takich jak rzeki i ujścia rzek. Pomimo imponującego wyglądu krokodyl gawiał jest uważany za zagrożony. Utrata siedlisk, zanieczyszczenie wody i klusownictwo stanowią poważne zagrożenie dla ich przetrwania. Podejmowane są działania ochronne w celu ochrony tego gatunku, w tym programy hodowli w niewoli i zwiększanie świadomości społecznej na temat znaczenia ochrony jego naturalnego siedliska. Podsumowując, krokodyl gawialny wyróżnia się długim i cienkim pyskiem, przystosowanym do polowania na ryby. Chociaż stoi przed wyzwaniami związanymi z ochroną, trwają wysiłki mające na celu ochronę tego wyjątkowego gatunku i przyczynienie się do jego zachowania na wolności. Numer trzy. Bruzda Promachoteutisa. Kałamarnice z rodzaju Promachoteutis mają unikalne cechy morfologiczne i zostały zidentyfikowane w głębokich wodach. Promachoteutis charakteryzuje się niezwykłym wyglądem, ma charakterystyczny wygląd, z dużą, spłaszczoną głową, wydatnymi oczami i krótkimi makami. Zaobserwowano również, że ma wydłużone płetwy w górnej części ciała, co nadaje mu osobliwy wygląd. Te kałamarnice żyją zazwyczaj głęboko w oceanie, co utrudnia ich badania.
Ponieważ stosunkowo niewiele wiadomo na temat jego zwyczajów i zachowań, badania nad Promachoteuthis w dalszym ciągu pozwalają lepiej zrozumieć jego ekologię i biologię. Numer cztery. Tasiemce. Stanowią grupę pasożytów należących do typu Platyhelminthes, a dokładniej do grupy tasiemców. Te płaskie pasożyty mają wydłużone, spłaszczone ciała przypominające wstążki, stąd ich potoczna nazwa. Cykle życiowe tasiemca zazwyczaj obejmują dwóch lub więcej żywicieli. Zazwyczaj żywicielem pośrednim jest zwierzę roślinożerne lub mięsożerne, które zjada jaja lub larwy tasiemca. Po wejściu do żywiciela larwy rozwijają się w formy zwane cysticerci. Kiedy zwierzę, na przykład ssak, zjada surowe lub niedogotowane mięso żywiciela pośredniego, cysticerci przedostają się do przewodu pokarmowego, przylegają do błony śluzowej jelit i rozwijają się w dorosłe robaki. Niektóre gatunki tasiemców mogą pasożytować na ludziach, powodując choroby takie jak tasiemiec. Taenioza to zakażenie dorosłymi tasiemcami w jelicie człowieka, które może wystąpić po spożyciu surowego lub niedogotowanego mięsa zawierającego larwy tych pasożytów. Ważne jest przestrzeganie praktyk higienicznych i prawidłowe gotowanie żywności, aby zapobiec zakażeniu tasiemcami i innymi pasożytami przenoszonymi przez żywność. W przypadku podejrzenia zakażenia należy zwrócić się o pomoc lekarską w celu ustalenia właściwej diagnozy i leczenia. Numer pięć. Chiasmodon niger. Jest to gatunek ryby głębinowej należący do rodziny Chiasmodontidae. Powszechnie nazywany jest pożeraczem czarnym ze względu na swój ciemny wygląd i wyjątkowe nawyki żywieniowe. Ryba ta występuje w głębinach oceanu, szczególnie w strefie mezopelagicznej, gdzie światło słoneczne ledwo przenika. Do godnych uwagi cech Chiasmodon niger należą jego niewielkie rozmiary, zwykle około dziesięć centymetrów długości, oraz wysuwana szczęka, która pozwala mu połknąć ofiarę większą niż jego własne ciało. Ryba ta żeruje na innych organizmach morskich żyjących w głębinach, a do chwytania zdobyczy używa ostrych zębów. Chiasmodon niger stał się przedmiotem zainteresowania badań biologicznych ze względu na jego wyjątkową adaptację do środowiska głębinowego i wyspecjalizowane zachowania żywieniowe. Badania nad tą rybą przyczyniają się do zrozumienia życia w głębinach morskich, gdzie warunki są niezwykle trudne dla większości form życia. Numer sześć. Najbrzydsza koza na świecie. Kozy damasceńskie to jedno z najdziwniejszych zwierząt na naszej planecie. Zwierzęta te są hodowane głównie na mięso, mleko i skóry, ale najwięcej mówi się o nich o ich wyglądzie, ponieważ można je spotkać tylko w Damaszku.
Myślę, że to zwierzę, którego prawdopodobnie nigdy wcześniej nie widziałeś. Rynek w Damaszku jest bardzo popularny wśród lokalnych konsumentów. Handluje się tu wszelkiego rodzaju zwierzętami gospodarskimi, krowami, owcami, kurami i słynnymi kozami damasceńskimi. Coś bardzo ciekawego w tych kozach jest to, że nie wszystkie wyglądają tak jak ta, którą widzisz. W rzeczywistości koza damasceńska wygląda jak każda inna koza. Jedyną różnicą jest to, że jego uszy są dłuższe. Ale wśród nich jest grupa kóz damasceńskich, których gen spowodował ich zdeformowanie, nadając im tak brzydki wygląd. Z jakiegoś dziwnego powodu ludzie bardzo cenią kozy damasceńskie, które mają ten gen brzydoty. Mówią, że okazy zostały już sprzedane za ponad sześć tysięcy dolarów za jedną kozę. Myślę, że to dużo pieniędzy za tak wyjątkowy wygląd. A ponieważ można je znaleźć tylko na tym rynku, kozy damasceńskie są jednymi z najmniej znanych ludziom zwierząt. Numer siedem. Fioletowa żaba. Jedno z najbardziej nieznanych ludzkości zwierząt. Żaby te spędzają prawie cały czas w swojej norze i opuszczają ją tylko na dwa tygodnie w ciągu roku. Myślę, że jesteśmy pod tym względem podobni. Jedynym powodem, dla którego wychodzą ze swojej nory, jest chęć kopulacji. Wygląda na to, że wszystkie fioletowe żaby zgadzają się wyjść i poznać się nawzajem. Kopulują i ponownie wracają do nory, z której nie wyjdą aż do następnego okresu godowego. I to jest jedyna rzecz, jaką robią w całym swoim nędznym życiu. Ponieważ prawie cały czas spędzają w ukryciu, niewiele o nich wiadomo. Odkryto je niedawno, w dwa tysiące trzecim roku, niemal przez przypadek w Indiach. Mają zaledwie siedem centymetrów długości i wyglądają jak kupa. Nie było więc łatwo dowiedzieć się o jego istnieniu. Żyją tylko w małym regionie zwanym Gatami Zachodnimi i nigdzie indziej na naszej planecie. Uważa się je za żywe skamieniałości, ponieważ ich korzenie sięgają około stu milionów lat wstecz i od tego czasu prawie nic nie ewoluowały. Teraz znasz fioletową żabę. Gratulacje! Dodaj to do listy rzeczy, o których wiesz, ale które nie przydadzą ci się w życiu. Numer osiem. Karaluch na sterydach. To są gigantyczne równonogi, karaluchy oceaniczne. Te stworzenia żyją w zimnych głębinach oceanów, gdzie światło słoneczne nigdy nie dociera. Uważa się, że największa kolonia tych zwierząt znajduje się na Oceanie Atlantyckim. Jest uważany za jeden z najstarszych gatunków oceanicznych. Istnieją ich zapisy kopalne sprzed dinozaurów. Jest to stworzenie śmieciowe, zjada wszystkie odpady spadające na dno morskie i należy do armii stworzeń oczyszczających dno morskie.
Czasami, jeśli głód jest bardzo duży i nie znajdują szczątków zwierząt, którymi mogliby się pożywić, stają się drapieżnikami. Pożerają ogórki morskie, gąbki morskie i wszystko, co stanie im na drodze. W skrajnych przypadkach pożerają się nawzajem. Jeśli jesteś zainteresowany posiadaniem jednego z tych gigantycznych równonogów jako zwierzęcia domowego, radzę dwa razy pomyśleć, ponieważ żyją one około dwadzieścia pięć lat, co jest dobrą inwestycją pod względem czasu. Jeśli jesteś fanem dziwności, być może ten gigantyczny karaluch oceaniczny będzie świetnym dodatkiem do twojego domu. Numer dziewięć. Ryba mola mola, znany również jako słonecznik, jest najcięższą rybą kostną na świecie. Znaleziono okazy mierzące ponad trzy metrów długości i ważące ponad dwie tony. Żyją w wodach tropikalnych i umiarkowanych na całej planecie, żywią się głównie meduzami, które są ich ulubionym pożywieniem. Problem w tym, że meduzy nie są zbyt bogate w składniki odżywcze. Aby więc spełnić swoją codzienną dietę, muszą jeść dużo meduz, jakby jutra miało nie być. Więc to nie jest tak, że są krwiożerczymi bestiami, które pożerają wszystko na swojej drodze. Faktycznie są dość ciche. Ale mam na myśli, kto nie bałby się spotkać tam na dole jednego z tych zwierząt. Wygląd wcale nie jest ładny, a w porównaniu do człowieka są gigantyczne. W oceanicznym łańcuchu pokarmowym słoneczniki należą do najsilniejszych. Ze względu na duże rozmiary i grubą skórę nie każdy ma odwagę mu przeszkadzać. W rzeczywistości najbardziej niepokojącym zagrożeniem dla nich jesteśmy my, ludzie. Jego mięso uważane jest za przysmak w niektórych częściach świata, na przykład w Japonii, Korei i na Tajwanie. Obecnie znajduje się na liście gatunków wrażliwych w oceanie. To ciało, które wygląda jak duża głowa z płetwami, musi być jednym z najciekawszych zwierząt w głębinach. Widziałeś to już wcześniej? Numer dziesięć. Najstraszniejszy krab wszechczasów. Czy widziałeś kiedyś tak ogromnego kraba? To zwierzę to gigantyczny japoński krab. Żyje w głębinach Oceanu Spokojnego, u wybrzeży Japonii. Znajdziesz go na głębokości od trzystu do pięciuset metrów i zachowuje się jak każdy inny krab. Kiedy widzą obecność człowieka, zwykle się ukrywają. Nogi tego kraba mierzą ponad dwa metry długości, co czyni go największym stawonogiem na świecie. Wiem, że jego nogi wyglądają na chude, ale nie wyciągaj pochopnie wniosków. W rzeczywistości są silniejsi, niż sobie wyobrażasz. Mówi się, że są potężniejsze niż szczęka krokodyla. Jeśli to coś złapie cię szczypcami, to już wszystko. Ale nie martw się, są to dość spokojne stworzenia i większość dnia spędzają na poszukiwaniu pożywienia. Na ogół nie polują, lecz żywią się martwymi i rozkładającymi się zwierzętami lub roślinami, które znajdują na dnie morskim.
Średnia długość życia tych krabów wynosi sto lat, co jest dość długim życiem jak na kraba. Kolejną ciekawostką na ich temat jest to, że w okresie tarła samica może złożyć do stu tysięcy jaj. Niecodziennie widuje się takiego kraba, prawda? Myślę, że to jedno z najdziwniejszych zwierząt zamieszkujących naszą planetę. Numer jedenaście. Babirusa. Mała świnka, o której być może nie wiedziałeś. Babirusa to rzadka rasa świń żyjąca na wyspach Sulawesi w środkowej Indonezji. Lubi chodzić po wilgotnych obszarach, takich jak rzeki, jeziora i kałuże, aby się tarzać. Pierwszą rzeczą, którą ludzie zauważają, gdy spotykają babirusa, są jej kły, które wyglądają jak rogi. Ale to nie są rogi, to są kły. Nie wydają się zbyt przydatne jako broń ofensywna. Krzywa, którą przybierają, nie jest skierowana na zewnątrz, co byłoby logiczne, gdyby używano ich jako broni, ale raczej zakrzywiają się do wewnątrz, w stronę własnej twarzy. Naukowcy uważają, że służą one do ochrony twarzy podczas walk z innymi świniami. Górne kły zasadniczo łamią pysk babirusa, wychodzą z jamy ustnej i przebijają skórę. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że nigdy nie przestają rosnąć. Widziano babirusa z obrażeniami twarzy spowodowanymi kłami. Zwierzęta te uważane są za wyjątkowe, ponieważ rosną tylko w tej części świata, w Indonezji. A jeśli dodamy do tego ich kły o wadliwej konstrukcji, myślę, że mamy do czynienia z najdziwniejszymi małymi świnkami matki natury. Niewiele osób słyszało o tych zwierzętach, ale teraz je znasz. Numer dwanaście. Najtwardszy szczur, jaki kiedykolwiek widziano. To bezwłose zwierzę to nagi kretoszczur. To małe gryzonie żyjące w podziemnych tunelach w Etiopii, Kenii i Somalii i lubiące żerować na korzeniach i bulwach. Dlatego są uważane za szkodniki. Są w stanie zniszczyć plony marchwi w ciągu zaledwie kilku dni. Więc bądź z nimi ostrożny. Kiedy odkryli, że je istnieją, nie było wiadomo, czy to nowy gatunek, czy też chore szczury, które straciły sierść. Z biegiem czasu naukowcy zaczęli je badać i rzeczywiście odkryli, że jest to nowy gatunek, a także odkryli inne zaskakujące rzeczy. Uważa się, że skrywają one sekret wiecznej młodości. Ich średnia długość życia jest dłuższa niż innych gryzoni. Zwykły szczur żyje średnio około trzy lat, ale nagi kret szczur żyje około trzydzieści lat. Zwykle umierają z powodu innych drapieżników, a nie ze starości. Mają także wysoką odporność na rozwój nowotworów. Zasadniczo są odporni na raka. Jakby tego było mało, potrafią też przetrwać kilka minut bez tlenu.
Ludzki mózg zaczyna umierać, gdy przez minutę brakuje mu tlenu, ale może wytrzymać bez tlenu nawet osiemnaście minut. Myślę, że mamy do czynienia z jednym z najbardziej ciekawskich zwierząt na świecie. Morfina, nieśmiertelna meduza. Jego naukowa nazwa to Turritopsis nutricula. Spośród prawie czterech tysięcy gatunków meduz, jakie znamy, jest to chyba najbardziej zaskakujące. Odkryto go w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku, ale jego zdolność do życia wiecznego odkryto dopiero kilka lat temu. Najwyraźniej, gdy meduza osiągnie pewną dorosłość, powraca do pierwszej fazy rozwoju i ponownie rozpoczyna swój cykl życiowy. To tak, jakby ludzie po osiągnięciu dorosłości mogli przywrócić nasze ciało do młodości, nie zmniejszając się i nie pozostawiając go takim, jakie jest. Meduza może powtarzać ten proces w kółko, na zawsze. Naukowcy uważają, że mechanizm ten można odtworzyć u ludzi, jeśli dostępna będzie wystarczająco zaawansowana wiedza na temat genetyki molekularnej. Czy możesz to sobie wyobrazić? Nie wiadomo jeszcze dobrze, jak ta meduza przeprowadza cały proces, ale jest już to badane. Meduza ginie tylko wtedy, gdy staje się ofiarą drapieżników. Nie ma mechanizmu, który uratuje cię przed zjedzeniem przez inne zwierzę. Mało kto słyszał o tych meduzach. Czy wiedziałeś o jego istnieniu?